Jeden z najbardziej popularnych duetów w polskim triathlonie teraz, Gosia Szczerbińska i Marcin Waniewski. Gosia, dzisiaj wygrałaś sto procent skuteczności, cztery z czterech w cyklu Garmin Iron Triathlon. Gratulujemy. Jak się czujesz ze zwycięstwem w klasyfikacji generalnej cyklu?
Super, kurczę, no ekstra, no co tutaj dużo mówić. Ekstra impreza, naprawdę bardzo mi się podobało. Kibice szaleli, no ekstra.
Temperatura nie przeszkadzała?
A, trochę przeszkadzała, ale po ostatniej Saharze w Mietkowie to się chyba przyzwyczaiłam.
Marcin, powiedz mi, jak to jest mieć taką zawodniczkę?
Ciężko. E, każdy trener, który trenuje kobiety, wie, że to jest ciężki kawałek chleba e, <laughs> z racji charakteru. Natomiast e, no, Gosia po pierwsze wróciła po przerwie, po drugie jako jedyna zawodniczka z czołówki nie ma jeszcze roweru czas-, czasowego, co się zmieni, bo e, ten cały cykl pozwolił na to, żeby miała już swój rower. E, dodatkowo no, została dostrzeżona jakoś tam przez sponsorów. E, powiem szczerze, w ogóle nie mieliśmy ten sezon trochę na wariata. E, nie mieliśmy w ogóle tego w planie. Miała startować Gosia tylko w jednej imprezie cyklu i mieliśmy razem jechać na kwalifikacje do Berlina. Ponieważ w Berlinie s-, zmieniono trasę, podjęliśmy decyzję, że susz i inne imprezy i okazało się, że w tych wszystkich imprezach Gosia zwyciężyła, naprawdę, e, pokazując klasę, bo to nie było tak, że, że tam w jakiejkolwiek imprezie te zwycięstwo było zagrożone. Co prawda, y, było, wymagało to trochę tam, y, podejścia trenerskiego, bo na przykład tydzień temu startowała w Mietkowie na, na długim dystansie, więc, y, bardziej chodziło o to, żeby nie zrobić jej krzywdy i, i żeby nie doprowadzić ją do kontuzji, gdzie niektórzy życzliwi mówili, że ona jest za mocno eksploatowana i tak dalej. Ja przypomnę, że drugie miejsce w suszu, wygranie w Mietkowie w swojej kategorii wiekowej i czwarte w Open za takimi nazwiskami jak Bugdoł, Commander i Sypniewska. No i tutaj, e, to też nie były dziewczyny przypadkowe, bo w pierwszych dwóch, e, cyklach, e, startowała Asia Susmanek, dzisiaj Agnieszka Cieślak, także, e, nikt jej tego nie zabierze.
Dokładnie. Gosia, słuchaj, no teraz za dwa tygodnie przed tobą start w Mistrzostwach Polski w Górznie. Tak?
Za trzy.
Za trzy tygodnie.
No.
osiemnastego sierpnia to jest, racja?
Jeszcze Gosia nie pytała mnie o ten start.
No właśnie, ale ja, ja słyszałem przed wywiadem, że, że jest taki plan.
Do, do, dogadamy się.
Jeszcze się dogadacie.
No to jest pewnie plan taty, ale nie, no rozumiem też to, nie?
Yy, Powiedz, jak się czujesz rywalizując z takimi dziewczynami, gdzie wiadomo, że tam pływanie będzie bardzo mocne? Ty nie jesteś najszybszą pływaczką.
No jasne, no to nie jest jakby mój priorytetowy start, pomimo że to są Mistrzostwa Polski, po prostu chcę się pokazać, no bo tak wypada się pokazać na Mistrzostwach Polski, tak to jest mówione.
Przynajmniej wśród zawodników. E, To nie jest najważniejszy start, bo rzeczywiście pływanie, pomimo że w tym sezonie bardzo je poprawiłam, to i tak nie jest to pływanie na pierwszą grupę. Może na drugą, a wiadomo, druga grupa to już ciężko z tym, żeby tu walczyć o medal. No ale zobaczymy.
Jesteś młodą zawodniczką, przed tobą jeszcze długie, długie lata kariery, mamy nadzieję. Myślisz, że jesteś taką naturalną następczynią Ewy Bugdoł, Ewy Komander, tych zawodniczek, które się na długim dystansie ścigają teraz?
Hmm, ciężko powiedzieć, chciałabym, brzmi to fajnie. E, Na pewno muszę jeszcze dużo pracować, jeśli chodzi o rower. E, Zmienić trochę styl życia, zacząć wyjeżdżać na obozy, gdzieś za granicę, do ciepłego. No to wymaga pewnych poświęceń, pewnych wydatków. No, no nie wiem, trudno mi jest teraz powiedzieć. Zrobię co w mojej mocy.
Po Górznie jeszcze start w Chodzieży na, na jednej czwartej.
Tak. Tak.
Coś jeszcze w tym roku, czy to już koniec?
Myślę, że po Chodzieży chyba odpocznę, bo no i już dużo tego było w tym sezonie.
Trener raczej hamuje, czy raczej nakręca?
Znaczy nie, to znaczy ja staram się podchodzić zdroworozsądkowo, ponieważ w tym, znaczy nie w tym, od kilku lat pojawiły się w końcu pieniądze w sporcie, dlatego Gosia nieraz wybiera nagrody komercyjne. Rozumiem ją, że chce startować w Górznie, dlatego że rzeczywiście te pływanie poszło do przodu. Tak jak sama powiedziała, rower to jest klucz do poprawy, jeżeli chce się ścigać z najlepszymi. Na koniec y, szykuję jeszcze pewną niespodziankę, o czym Gosia nie wie, ale to się może jeszcze teraz też o tym nie dowie. Natomiast jeszcze, jeszcze być może wystartuje w Przechlewie, no ale to zobaczymy też, jak będzie zmęczona, bo ona jest w tej chwili naprawdę zmęczona i, i potrzebuje odpocząć, żeby nie, żeby nie było kontuzji.
Co nie dość, że taki to najciekawszy duet, to jeszcze pełen zagadek. Zostawiam was w takim razie, żebyście sobie mogli wyjaśnić, gdzie Gosia będzie startowała, jakie tam niespodzianki będą i...
Znaczy nie, to, to nie, nie są zagadki, po prostu Gosia przeżywa mocno starty i ja czasami jak nie muszę, to staram się ją chronić przed presją, bo ona się po prostu denerwuje, więc uważam, że na przykład tak jak dzisiaj przyjechała, zdenerwowała się widząc jedną czy drugą zawodniczkę, której się nie spodziewała, więc czasami lepiej nie odkrywać tam do końca kart. Ja, ja wiem, jak ona jest przygotowana i na co ją stać.
Dobra, dziękuję w takim razie za wywiad i Gosi, i trenerowi.
A i chciałam podziękować mojemu trenerowi za wsparcie i za to, że ze mną wytrzymuje już od tylu lat.
O, widzisz? To, tak, to...
Ty też chciałeś komuś, Marcin, podziękować?
Tak, ja chciałem podziękować mojej żonie <laughs> za to, że wytrzymuje ze mną tyle lat. Na Gosi, nie no, Gosia jest świadomą zawodniczką. Wiadomo, że tak jak wszędzie są cięższe też momenty i, i mieliśmy też cięższe, cięższe momenty w sensie rozmów, no natomiast ona jest jakby na mnie skazana, <laughs> nie? Bo, bo musi się podporządkować. Natomiast e, nigdy nie twierdziłem, że jestem jakimś najlepszym trenerem czy, czy super człowiekiem, bo wiem, że mam ciężki charakter, no ale na razie to zdaję egzamin. Także
Tak jest, także trzymamy kciuki za wasze powodzenie. Gratuluję, Gosia.
Dziękuję.
Dzięki, Marcin.
dziękuję, Paweł.
Trzymajcie się.
Pa.
Pozdrawiamy Portal X.